Na dziś.
Tomek, nie możesz wchodzić do łazienki, kiedy Romek bierze prysznic.
Na dziś.
Nie trwa nic,
Trzeba żyć.
choć nie jest łatwo.
Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszamy Was do Teatru Muzycznego w Gdyni na musical Avenue Q. Tam główne role grają Muppety, czyli my.
Na dziś! Lecz tylko na dziś, na dziś, tylko na dziś, na dziś.
Głównym tematem Avenue Q jest konfrontacja marzeń dziecięcych o dorosłym świecie z rzeczywistością. Stąd nawiązanie do ulicy Sezamkowej, stąd też Muppety i stąd myślę, że też ta forma musicalu, takiej rozrywki, pod którą są tematy dosyć kontrowersyjne czasami.
Co? Gdybyś był ciotą, ja mimo to będę tu po to, po to, by wspierać cię.
Tomek, naprawdę próbuję czytać. Tomasz!
I wiem też, że ty zrozumiałbyś, gdybym powiedział, że hej, wiesz co, jestem gejem, lecz nie jestem.
Co? No co?
Chcę tylko...
Inspiracją moją był oryginał Avenue Q musical oraz ulice miast, więc odkrywałam Gdynię, chodząc, spacerując, szwendając się o różnych porach dnia i nocy, przyglądając się temu, jak żyją tutaj ludzie, w jaki sposób żyją i próbują zaadoptować to swoje miasto. I myślę, że ten potencjał, który tam odkryłam, jest tutaj dostrzegalny.
Jest tylko na dziś. Weź wdech, luz rzuć, nie daj się życiu struć, bo oprócz śmierci i podatków cała reszta jest jedynie na dziś.
Uśmiech na twarzy.